Dzień dobry, witajcie. Noc z poważnymi przymrozkami. To pierwsza noc z tak poważnymi przymrozkami. Kilka stopni poniżej zera było, co jeszcze widać po roślinach. Jest godzina 9, a one jeszcze całe oszronione, jeszcze całe poskręcane, pochowane, pokulone przed tym nocnym mrozem. No to jest czas, żeby się zająć tymi roślinami, tymi kwiatami, które nie przezimują w polskich warunkach w gruncie, które są wrażliwe na silniejsze mrozy. Lekkie przymrozki super znoszą, takie delikatne, ale silniejsze mrozy zabijają. O jakich kwiatach myślę? Myślę o bazylii krzewiastej. Piękne, długie kwiatostany i liście, młodych dużo liści. Ona chce żyć, więc dajmy szansę i w przyszłym roku nie kupujmy nowej, a uprawiajmy. Werbena cytrynowa. Już listki zebrane, większość pościnana jest tych takich ładnych listków, przeznaczona do suszenia na zimowe herbatki. Szałwie. Szałwia Hot Lips, przepiękna szałwia, takich bardzo delikatnych, drobniutkich kwiatkach. No i ta okazała tam na kolejnej rabacie szałwia Amistad. Więc to są rośliny, które nie przeżyją w polskich warunkach w gruncie, nie przeżyją na zewnątrz. Muszę je schować do szklarni, ale patrzę, ziemia jest mocno zmarznięta, jeszcze nie będę ich wyjmował ze szklarni, nie będę ich przenosił w ciepłe miejsce, żeby nie doznały szoku, bo rośliny, wiecie, jak przeniesiemy je w ciepłe miejsce, za szybko będziemy chcieli je rozmrażać, to tylko zaszkodzimy. W związku z tym spokojnie do popołudnia zaczekam, niech ogrzeje. Dzisiaj ma być maksymalnie plus 9 stopni Celsjusza i wtedy przeniosę je do szklarni. Do szklarni, którą przygotowałem na zimowanie tych roślin. Pokażę Wam, zapraszam. Od ubiegłego roku w ogrodzie mam dwie szklarnie, w związku z tym mogę rozdzielić funkcje. W szklanej, tej dużej, w pięknej szklarni będę uprawiał na połowie szklarni będę uprawiał sałaty, musztardowce, będę uprawiał te takie warzywa liściowe z rozsady, za chwilę, wkrótce będę sadził, a zbierać będę od końca lutego aż do maja, kiedy pojawią się tam pomidory. Tam znajdzie się też w tej szklarni miejsce, stół, miejsce na to, żeby mógł wysiewać, pikować. A w tej szklarni, która do tej pory musiała spełniać te wszystkie funkcje, o których mówię, i dawała radę, słuchajcie, świetnie. Każda szklarnia jest w ogrodzie bardzo ważna, każda szklarnia, nawet niewielka, przyda się i można ją wykorzystać na maksa. No ale te funkcje uprawy sałat, które jeszcze w ubiegłym roku tutaj też rosły, pikowania, wysiewania, przejdą do tamtej szklarni, a tutaj ta szklarnia, oprócz tego, że tutaj Atos wskakuje, wychodź, będzie przeznaczona do przechowywania tych roślin wrażliwych na przymrozki, wrażliwych na mróz. Szałwia Amistad, proszę bardzo, jaka piękna, jaka duża, jak pięknie jeszcze kwitnie, ale już tutaj wkrótce będzie schowana. Tutaj będę też od marca przechowywał rozsady warzyw najpierw, potem rozsady kwiatów, tych chłodolubnych, potem, kiedy włączę tutaj ogrzewanie, to także ciepłolubnych. Ogrzewanie w tej szklarni włączam tak w ostatniej dekadzie marca, tak, w ostatnich dniach marca, bo wtedy trafiają tutaj bardzo często już te wszystkie ciepłolubne rozsady. Więcej światła, więc będzie dobrze. No dobrze, jak przygotowałem tę szklarnię na przyjęcie tych roślin? Jeszcze niedawno w tej szklarni rosły pomidory, no ale skończył się sezon pomidorowy, więc szklarnia została uprzątnięta. Te wszystkie pędy pomidorów, rośliny towarzyszące, które tutaj rosły, aksamitki, bazylie, te co można było wykorzystać, wykorzystałem, a reszta razem ze ściółką trafiła po rozdrobnieniu na pryzmę kompostową. Tak tam będzie kompostowała się i być <laughs> może za rok trafi z powrotem do tej szklarni w postaci takiego dobrego, gotowego, przerobionego kompostu. Usunąłem resztki roślin, dlatego żeby nie miały szansy tutaj zimować na tych resztkach choroby grzybowe, patogeny wywołujące choroby i to wyczyszczenie także ogranicza możliwość przeżycia, zimowania szkodników. Nie wszystkich, ale części tak. No i potem kolejny etap czyszczenia szklarni, czyli dokładne umycie myjką ciśnieniową z wewnątrz i z zewnątrz. Czysta szklarnia to jest ten etap pierwszy przygotowania szklarni do zimy i do przyszłego roku. Kolejny etap no to ocieplenie szklarni. Używam takiej folii trójwarstwowej, będzie widać o dużych bąblach, folii trójwarstwowej, takiej bąbelkowej, którą dookoła szklarni, zobaczcie, tu jest wyjście i tutaj też mam taki zapas, możliwość zamknięcia tego wejścia do szklarni, trochę oddalę obraz. O, nie, że tutaj będzie można nie tylko drzwi zamknąć, ale także zamknąć tę folię bąbelkową. Ta folia bąbelkowa została przymocowana takimi uchwytami, bo to jest szklarnia Palram, ma takie aluminiową konstrukcję, tutaj te rowki są aluminiowe i są takie wieszaki do roślin to się nazywa. To ja kupiłem w sklepie, gdzie kupiłem nową szklarnię, sklep Top Szklarnie. Są takie wieszaki do roślin. One tutaj świetnie wchodzą, trafiłem. Świetnie wchodzą w te szpary w tej szklarni Palram. O, i one się ruszają, ale jak przekręcimy się, to nie można ich wtedy wyjąć. No to op, to teraz można dokładnie właśnie przypiąć tymi wieszakami folię. Bardzo proszę. Trzyma się, trzyma się. I w ten sposób mam przypiętą folię wokół całej szklarni. Przy okazji zasłoniłem, bo tutaj mam takie okienko żaluzjowe, żeby go nie demontować. Mam także to okienko zasłonięte. Po co to wszystko? No chodzi o to, żeby były jak najmniejsze straty cieplne w tej szklarni, żeby ona wolniej się wychładzała, bo wiecie, to jest troszeczkę jak z termosem. Zawsze jak tłumaczę to ocieplenie, to troszeczkę jak z termosem. To nie jest tak, że tutaj temperatura nie spadnie do zera albo poniżej zera, że będzie jakoś mocno cieplejsza niż na zewnątrz. Nie. Jeśli będzie bardzo długo utrzymywało się zero na zewnątrz, no to ta szklarnia też wychłodzi się do zera, ale dużo wolniej będzie ta temperatura spadała, co będzie miało znaczenie po pierwsze przy zimowaniu tych roślin wrażliwych na przymrozki, a po drugie wiosną, kiedy tutaj będą stały rozsady tych warzyw ciepłolubnych i będę chciał je ogrzewać, a będę chciał ogrzewać, no to dzięki temu, że będzie ta dodatkowa warstwa izolacji, która przepuszcza mimo wszystko światło, ale jest to warstwa izolacji, ta szklarnia będzie wolniej się wychładzała. No, na samą zimę można by tutaj jeszcze zamontować, jak widzicie, są takie druty rozciągnięte wzdłuż szklarni, zamontować folię tunelową, tak żeby jeszcze tę górną warstwę okryć dodatkową, znaczy tą górną część szklarni okryć dodatkową warstwą, taką folią tunelową przezroczystą. No ale już samo takie ocieplenie naprawdę dużo zmienia. Widzę to od kilku lat, stosuję to ocieplenie i naprawdę jest, no, jak mam temperaturę minimum, te termometry minimum, maksimum, to widzę wyraźnie, że tutaj nie spada tak mocno temperatura, szczególnie wiosną, jak są takie gwałtowne poranne przymrozki. No i na koniec zadbałem o glebę, o to, żeby tutaj było dużo składników pokarmowych. Warto się zastanowić, co będę uprawiał w przyszłym roku. W szklarni dużo <laughs> prościej, no bo pomidory, ogórki, warzywa, takie, które potrzebują dużo składników pokarmowych, a w gruncie? A w gruncie może być troszeczkę inaczej, bo pomidory, kapusty, tak, no, cukinie, dynie, ogórki, one potrzebują dobrego wyściółkowania i tutaj jest wyściółkowane, A to się tutaj jest wyściółkowane obornikiem, solidną, grubą warstwą obornika. To jest super rozwiązanie dla tych roślin. Jeśli nie ma obornika, to może być to gruba warstwa kompostu. Kompost też będzie bardzo dobry w takim użyciu do szklarni. Ja tutaj co roku zmieniam. W ubiegłym roku tutaj była gruba warstwa kompostu, w tym roku jest gruba warstwa obornika, obornika końskiego, obornika przekompostowanego obornika. Ale jeśli myślimy o gruncie, to wtedy warto się zastanowić, bo pod fasolę, pod groch, no to może niekoniecznie trzeba dawać obornik. Może cieńsza warstwa kompostu w zupełności wystarczy, żeby dodać tych składników pokarmowych. Jeśli macie takie wątpliwości, takie pytania, sięgnijcie po książkę, moją książkę Plan na warzywnik, jak zaplanować uprawę warzyw grządka po grządce od wiosny do jesieni, bo tam pokazuję, po jakich roślinach, co warto albo przed jakimi warzywami, co warto dać. No i w tak przygotowanej szklarni będę mógł przechowywać te wrażliwe na mróz rośliny. Oczywiście po wyjęciu z donic, wkopaniu, zadołowaniu, wkopaniu tutaj w glebę na grządce, zrobię kopczyki wokół nich jeszcze trochę ściółki ze słomy, ale o tym w innym filmie. Tutaj także trafią donice z lazaniami cebulowymi, lazaniami, które przecież za chwilę będziemy sadzili w donicach. No i wiosną, jak powiedziałem, wczesną wiosną od marca rozsady warzyw i rozsady kwiatów. Fajnie. Wszystkiego dobrego. Subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Bądźmy w tej chłodnej jesieni razem.